Cześć, w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak dodać zdjęcie do kontaktów na iPhone dwanaście. Aby dodać zdjęcie do kontaktów, należy wejść w kontakty, następnie znaleźć kontakt, do którego chcemy dodać zdjęcie, następnie kliknąć edycja i przycisk dodaj zdjęcie. Mamy tutaj cztery opcje do wyboru. Pierwsza to monogram, czyli yy, na awatarze pojawią się pierwsze litery imienia i nazwiska danej, danego kontaktu. Druga to Memoji. Jest to automatycznie wygenerowany awatar w postaci bardziej animowanej. Następne zdjęcie, czyli możemy wybrać dowolne zdjęcie z naszej galerii lub kamera, czyli zrobić zdjęcie na przykład tej osobie wtedy, kiedy się z nią widzimy i dodać je do kontaktów. Ja wybiorę opcję zdjęcie. Jak widzimy, możemy wybrać dowolne zdjęcie z naszej kamery. Następnie ustawić kadr tego zdjęcia, edytować kolor napisu lub wielk-, grubość liter i zmieniać czcionkę. Następnie, kiedy chcemy już wszystko dodać, klikamy gotowe. Jak widzimy, nasza strona kontaktu się zapisała. Następnie klikamy dalej i dalej. Następnie OK. Jak widzimy, dodaliśmy zdjęcie do naszego kontaktu. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika i zapraszam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.